Cześć, nazywamy się Nasze Caravan Adventures. Ja jestem Patrycja, a to jest Piotr. Od ponad roku spełniamy nasze marzenia o podróżowaniu kamperem. Oto nasz Benek.
Sua mãe me ligou contando uma história que a chuva levou todo equipamento. Só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos. Eu disse à filha como é que vai ser, ela disse não.
Como é que a Finlândia, Luísa Meireles, está
Zobaczcie, co nam spadło przed samym samochodem. Taka sobie duża nektarynka. Wiecie, jak pachnie?
a avançar neste processo? Como é que as estruturas políticas e a própria sociedade, ou a opinião publicada, pelo menos, estão a preparar para este eventual passo que vão dar, que não foi confirmado ainda?
Pięknie pachnie, naprawdę jest soczysta, duża. Także nie kradziona, nie kradziona. Spadła nam z drzewka przed autem. Będzie co jeść. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Cześć, witam Was ze słonecznej Portugalii. Dojechaliśmy. Jesteśmy przed ruinami średniowiecznego zamku Mourão. Nasz kamperek stoi tutaj przed samym wejściem. Zjemy sobie tylko coś, bo już pora lunchu i zaraz zabiorę Was do środka. Z zewnątrz rzuca się w oczy tak naprawdę już jadąc w mieście, które znajduje się tam na dole. Przed nami wejście do zamku Mourão z wieżą w Alentejo w Portugalii. Zamek ten leży na lewym brzegu rzeki Guadiana, zajmując dominującą pozycję nad starą, średniowieczną miejscowością. Z zamkowych murów można dostrzec otaczającą równinę z zamkiem Monsaraz na północy i granicę z Hiszpanią na wschodzie. Te pradawne twierdze powstawały tu w celu ochrony przed walecznymi sąsiadami, nieprzerwanie pretendującymi do władzy nad portugalskimi ziemiami. Przez wiele wieków z rzędu niepodległości kraju zagrażali Arabowie i Maurowie, a następnie Hiszpanie. Dlatego też nawet niewielkie miasteczka i osady posiadały własne obiekty fortyfikacyjne. Wiele tego typu średniowiecznych budowli z biegiem czasu przeobraziło się w ruiny, tak jak widzimy tutaj dzisiaj. Lecz mimo wszystko Portugalia wciąż ma wiele do zaoferowania współczesnym turystom, których interesuje zarówno zabytkowa architektura, jak i historia samego tego kraju. Pierwsze, na co zwróciliśmy uwagę po wjeździe do Portugalii od strony Hiszpanii, to mnóstwo gajów oliwnych, mnóstwo Połaci takie z winogronami. Na co ja zwróciłam również uwagę, nie mogliśmy się zatrzymać, ale było to normalnie takie pole maków czerwonych. Przepięknie to wyglądało. Przypomniało mi to czasy dzieciństwa w Polsce, kiedy to jeszcze maki na łące rosły. I tutaj właśnie tak sobie chodząc też zauważyłam maczek na środku właśnie tego placu, gdzie jestem teraz, między tymi ruinami zamku. W pierwszej chwili myślałam, że to są oliwki, ale to są chyba takie drzewa orzechowe. To są chyba orzechy. Wejdziemy, zobaczymy, jak wygląda świat dookoła z murów tego zamku. Widok na miasto poniżej. A my sobie tam stoimy na parkingu jako jedyni. Dla lokalców to pewnie żadna atrakcja tutaj przyjść, ale fajnie sobie tak pochodzić. Zobaczę, jak to kiedyś zamek wyglądał. Jestem ciekawa, jak on w całości w latach świetności wyglądał. Portugalia nadal słoneczna, troszeczkę pokropiło, ale po zwiedzaniu zamku przyjechaliśmy na miejscówkę, która się nazywa...
Praia fluvial de Mourão.
Nie powiedziałam tego sama, jesteśmy nad takim fajnym jeziorkiem.
Chciałam użyć.
Zaraz będziemy szykować sobie jedzonko, a po jedzeniu oprowadzę Was po tym miejscu, bo widzę, że jest to popularne miejsce dla spotkania się, spotkań rodzinnych. Do góry na wzgórzu są ławeczki, są miejsca do grillowania, a za tym wzgórzem również jest wysepka, na którą można przejść mostem, także oprowadzę Was, tylko najpierw coś zjem. O, tak to można odpoczywać, nie? Na łonie natury.
A, no ba.
Piękne widoczki przed nami, jeziorko. Kaweczka na świeżym powietrzu. To się nazywa slow life, nie? Nigdzie się nie musimy śpieszyć. Pogoda jest cudowna. Słoneczko świeci, wcześniej troszeczkę pokropiło, ale to taki był delikatny tylko deszczyk i słońce wyszło na nowo. Jest przepiękne niebo, cudowna okolica. Co chwilę słychać, jak ryby wyskakują ponad taflę wody, także tutaj rybki też są. A tam po drugiej stronie słychać jakieś cykacze i chodziły sobie takie po wodzie jakby czaple. Słuchajcie, my przyjechaliśmy stamtąd, właśnie droga prowadzi tutaj pod górę, kamper stoi. Wydaje mi się, że ktoś tam śpi na dziko. Teraz pójdziemy na most, który prowadzi na wyspę, na którą psy nie mają wstępu, dlatego Sofijki ze mną nie ma. No to zabieram was na wyspę. Zobaczcie, jakie widoczki po prawej.
Mnóstwo parasolek, przypomina mi trochę plażę w Tunezji. To obejdźmy sobie tą wysepkę dookoła. Ale jest przyjemnie. Wiaterek nawet nie jest taki chłodny. Jest taki, nawet bym powiedziała, ciepławy wiatr. Ale gdyby go nie było, to byłby dzisiaj upał. I po to właśnie przyjechaliśmy do Portugalii, do Hiszpanii. W pogoni za słońcem. Bo prawda jest taka, że mieliśmy dojechać do miejsca, które się nazywa podobnie. I mieliśmy używać takich term. Bardzo znane miejsce, gdzie jest cieplutka woda. I nawet w zimie podobno można się tam w nim moczyć. Natomiast jakoś dziwnie na nawigacji Piotrek wybrał inne miejsce, które się nazywa dokładnie tak samo, tylko jeszcze ma dodatkowy jeden wyraz na końcu. No i skończyliśmy w tym miejscu. Na początku byłam zdenerwowana, wkurzona, że nie dojechaliśmy tam. Ale powiem szczerze, że po spędzeniu troszeczkę czasu w tym miejscu bardzo mi się tutaj podoba. Zobaczcie, tylko można dosłownie przejść w 10 minut. <laughs> Ale taka lokalna atrakcja. Ławeczki pod drzewkiem na piknik. Jest ich tutaj dość sporo. Wszystkie z widokiem na jezioro. A tutaj jest budynek, który w tej chwili jest zamknięty, ale przypuszczam, że tutaj są wydawane jakieś posiłki. Nie wiem, czy w sezonie, czy po prostu dzisiaj jest dzień wolny od pracy, dlatego może jest zamknięte. Taka fajna miejscówka do grillowania, zobaczcie. Jest tutaj tych grilli kilka, chyba dokładnie dwa takie podwójne. Tam jest następne. Można dużo na ruszt wrzucić za jednym razem. Bardzo mi się tutaj podoba. Nie mogę tylko rozkminić, co tutaj za drzewa rosną. Jest mnóstwo takiej roślinności, której nie znam. Się zastanawiam, co to za drzewo. Zastanawialiśmy się, czy zostać tutaj na noc. Nie byliśmy pewni, czy nas nie przegonią, tym bardziej, że widzieliśmy policję wcześniej, która podjechała i się rozglądała, co tu się wokół dzieje. Rozmawiałam z panem z kampera za mną i mówił mi, że to jest oficjalne miejsce do postoju kamperów, także tutaj można oficjalnie zostać na noc i oni też zostają, więc my chyba też. A jutro ruszamy dalej na południe Hiszpanii, wracamy do Hiszpanii, także zobaczcie, jakie miejsce odwiedzimy jutro. Robimy jeszcze suróweczkę. Mamy już przygotowane mięsko namaszczone wczoraj, karkóweczka dzisiaj będzie. A teraz jeszcze tylko sałata, ogóreczek, pomidor, surówka będzie gotowa.
Zanim pójdziemy spać, to trzeba zrobić sobie kolacyjkę. Dzisiaj mamy obiad o kolację. Karkóweczka. Słyszycie to skwierczenie? <laughs> Gotowanie na świeżym powietrzu. Najlepsze. Sofii położyłam ręczniczek tutaj, żeby się położyła, bo jest mnóstwo takich traw, takich kuleczek. I ciągle ją z tego ubieram. A gdzie ona leży? Oczywiście na trawie. Już chyba z 5 razy dzisiaj ją ubierałam. To ruszamy z naszej miejscówki. Jest 4:30 rano. Jedziemy w dół Portugalii i na południe Hiszpanii. Teraz musimy znaleźć gdzieś miejsce, żeby serwisować auto znowu. I znowu jesteśmy w Hiszpanii. <laughs> Wracamy na południe. Dzisiaj jest kolejny dzień. Ruszamy na południe Hiszpanii do miejscowości El Rocio. Jest to takie westernowe miasteczko, a zobaczcie, jakie mamy widoki za oknem. Słoneczko wstało.